No, mam myszkę wytatuowaną na dupie, ale w dzień się chowa do dziurki i jej nie ma, więc obecnie nie mam żadnej dziary.
5 mam na palcu, tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Znaczy, no to już się nie liczy, bo to już tak bardziej całość, praktycznie już prawie całe ciało, to co chciałem mieć, to już mam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
12.
Dwie mam. Znaczy, w sumie to jakby było trzecie zrobione, tylko to był zakryty stifler, tatuaż stiflera. Natomiast nie, no jakby jest dwie dziary.
Dziar nie mam, bo uważam, że Ferrari się nie okleja.
Dziar? Na razie jedną, ale będzie dużo, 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 będzie dużo.
O k***a, ile ja mam dziar? Z 25 na pewno.
Może ta, na cześć takiego projektanta.
MTV. Moja ulubiona dziara to jest tatuaż MTV na karku.
Jedna jest taki kot, niegrzeczny kot, czyli ja taka niegrzeczna kocica. Wild cat, a drugi to jest taki malutki, zrobiliśmy też ze Stiflerem, on też go ma jeszcze i z tego co wiem nie chcę go zakrywać, natomiast ja chcę w ogóle jego usunąć.
Chyba wilki na udzie, tu. To jest moja ulubiona. Tutaj mam napisane, że pamiętaj, że w każdym człowieku żyją dwa wilki, jeden jest zły, drugi dobry, przez całe życie walczą, a wygra ten, którego karmisz.
Taką moją najbardziej ulubioną to jest dziara, którą mam na tyłku, bo zawsze chciałam mieć diabła na tyłku. Ale ostatnio z Eweliną sobie zrobiłyśmy siebie. No i mogę powiedzieć, że to jest taka najświeższa, z której najbardziej czuję ból. Jestem tak najbardziej zadowolona.
Tak, żałuję, no. Już ją jedną zakryłam, tą co żałowałam, teraz mam tutaj diament. I żałuję tego archanioła z Feniksem, ale to sobie poprawię, więc będzie jeszcze spoko.
Te tatuaże, które mam po byłej dziewczynie, to jeden zamierzam zmienić tutaj ten, który mam cyrylicą napisany Anastazja na Sergio Minetti, a ten, który mam na łydce, no to na imieniu.
Warsaw Shore. Nowy sezon od 22 września o 23 w MTV.